Hejka, jestem na tym placu co kiedyś. Tutaj mało co widać. Nie pokażę cię, staruchu, chodź. <laughs> Ale będziemy, słuchajcie, nagrywać. Na tym placu, na tym stoliku kiedyś wydrapałam najwięcej w brylantach, więc przychodzę do was z rywalizacją.
Można pograć w szachy. Cześć wszystkim, witam.
Można pograć... Hop!
Tu hop.
<laughs> Można pograć w szachy kamyczkami. Przychodzę tutaj z brylantami i z ekstra pensją. I tutaj w rywalizacji walczy Leszek z kanału Życiowy, nie, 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 Zdrapki Lotto, dawny, dawniej życiowy doradca i Patty Klima. Także trzymajcie wszyscy kciuki. Brylanty mam tutaj z numerem siódmym, a ekstra pensja z numerem ósmym. Po prostu tak się trafiło.
Patty Klima?
<laughs> Patty Klima.
O, to trzymam kciuki, no.
Zobaczcie, no. <laughs> Chłop lubi Patty Klimę.
No, trzymam.
Zacznę od Pat- Patryśki. Tutaj mówię, warunki polowe. I co? No, trzymam kciuki i ja. Za wszystkich, oczywiście, za wszystkich. I szukamy. Tutaj są tacy ludzie i się wstydzę trochę mówić, dobra? <laughs> dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa, jeden i cztery. I proszę bardzo, mamy trzy, czyli pierwszy obok. Przyszłam tutaj, bo tak ciągle w domu nagrywać. Drugi obok. To już tak troszeczkę nudno. <laughs> Trzeci obok, same oboki. Ale przypał.
Mhm.
dwadzieścia sześć, w końcu nie obok. dwadzieścia pięć, czternaście, ekstra pensja, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści cztery i sześć. Bardzo mi przykro, Patty,
O nie.
ale zdrapeczka jest pusta.
O.
Mamy S O.
No szkoda.
Dziwny kontrol. S O R. Mamy S O R. No. Także biorę się za brylanty. I tutaj szukamy trzech takich samych. Bądź najlepiej by było, jakby było trzy korony. <laughs> Albo bonus. No i co? Drapię. Tu mamy perfumy. Wtedy chyba było co? Yy, trzy brylanty były wygrane razy dwa, tak? Chyba tak. Nie pamiętam, co wtedy miałam.
Mhm.
Coś wtedy miałam, jak byłam. I właśnie tą zdrapkę tutaj drapałam i tak ładnie mi wyszła. Także stwierdziłam, co mi tam. Mam nadzieję, że nie będzie tu same pustaki. Ale tu widzicie, wszystko jest podwójnie. O, trofeum, trofeum i brylant. Mędy zawzięte. Tu różne. Widzicie w ogóle? No, widzicie. Pierścionek i klucz, klucz i okulary. Perła naszyjnik. Podkowa i kolczyk. Torba, torba i kufer.
O, pierścionek, podkowa, dzwon i kolczyk. Teraz druga strona. Dzwon, dzwon i perła. Korona. Jeszcze tylko dwie, no. I prezent. <laughs> Róża, róża i szminka. Zmieniam drapak. Może będzie szczęśliwszy. Eee, bransoletka i moneta. Worek i garnek. Szminka i tron. Już się gorzej drapie tym. Jest pierwsza korona, no i bransoletka. Naszyjnik, czekolada. Prezent i portfel. Lustro. Portfel. Worek, tron. Moneta, świnka. Moneta, naszyjnik. No dziwnie tak, co? Na pewno wam dziwnie tak słuchać. Ale i tak się wstydzę mówić na głos. <laughs> Klucz i okulary. Lustro i świnka. Czekolada i świnka. No i co mamy? Perfumy i korona. A w bonusie? A w bonusie serducho. Czyli dzisiaj mamy wszystko puste. Bardzo mi przykro i bardzo dziękuję za wzięcie udziału w rywalizacji.
Szkoda, no.
Szkoda, no. Ale mówię wam, tak mi jest smutno, bo staram się to wybierać, żeby było ok.
Hmm.
I jakoś tak, no nie wiem, coś, coś mi w życiu nie wychodzi, <laughs> ewidentnie.
No nigdy nie przewidzisz, co jest.
No. Dobra, ja tutaj w tym placu zaraz nagram drugi odcineczek na jutro. Także na dzisiaj się z wami żegnam. Buziaczki, do następnego odcinka. Trzymajcie kciuki za resztę zawodników. Pa, pa!
Pa, pa.